Rafał Brzozowski zaskakuje fanów, co przyniesie przyszłość. Rafał Brzozowski, znany polski piosenkarz i prezenter telewizyjny, niespodziewanie zakończył swoją współpracę z telewizją polską T V P. Jego miejsce w popularnym muzycznym teleturnieju Jaka to melodia ponownie zajmie Robert Janowski, który prowadził program przez wiele lat. Co teraz czeka Brzozowskiego? Okazuje się, że czterdzieści trzy latek ma już plany na przyszłość. Jaka to melodia? To jeden z najdłużej emitowanych programów w historii polskiej telewizji, który zadebiutował na antenie T V P ponad dwadzieścia pięć lat temu. Robert Janowski, prowadzący program przez dwie dekady, zdobył dzięki niemu ogromną popularność i sympatię widzów. Zmiany w T V P, które przyszły wraz z dobrą zmianą, zakończyły jego długoletnią współpracę z telewizją, a jego miejsce zajął Norbi. Jednak Norbi nie spełnił oczekiwań producentów i został przeniesiony do Koła Fortuny, gdzie współprowadził program z Izabellą Zan. Rafał Brzozowski, który objął rolę prowadzącego Jaka to melodia, szybko zyskał sympatię widzów i wydawało się, że na stałe zadomowił się w programie. Jednak nowy zarząd T V P postanowił ponownie nawiązać współpracę z Robertem Janowskim, zwalniając Brzozowskiego. Brzozowski, choć z pewnością nie był zadowolony z decyzji swoich przełożonych, nie zamierza spocząć na laurach. czterdzieści trzy latek pozostaje aktywny na scenie muzycznej i regularnie występuje przed publicznością. Po intensywnym okresie zawodowym i natłoku obowiązków, piosenkarz postanowił zrobić sobie przerwę i udać się na zasłużony wypoczynek. Rafał Brzozowski poinformował swoich fanów o decyzji za pośrednictwem mediów społecznościowych. Na swoim Instagramie napisał: czas odpocząć po intensywnym koncertowym weekendzie. To był znakomity czas wypełniony muzyką. Niedługo później opublikował zdjęcie z imponujących rozmiarów szczupakiem, dodając: a teraz czas dla mnie. Relaks i wędkowanie. Chociaż zakończenie przygody z Jaka to melodia może wydawać się końcem pewnego etapu w karierze Brzozowskiego, artysta ma już nowe plany na przyszłość. Rafał zamierza skupić się na rozwijaniu swojej kariery muzycznej i eksplorowaniu nowych możliwości. Znany ze swojego wszechstronnego talentu, Brzozowski z pewnością znajdzie sposób, aby zaskoczyć swoich fanów nowymi projektami. Decyzja o zmianach w Jaka to melodia wywołała falę komentarzy wśród fanów programu. Wielu z nich wyraziło swoje wsparcie dla Brzozowskiego, dziękując mu za jego wkład w program i życząc powodzenia w przyszłych przedsięwzięciach. Rafał, dziękujemy za wszystkie wspaniałe chwile w Jaka to melodia? Trzymamy kciuki za twoje przyszłe projekty. Napisał jeden z fanów. Rafał Brzozowski nie zamierza się poddawać. Z entuzjazmem patrzy w przyszłość i jest gotów na nowe wyzwania. Jego doświadczenie i popularność z pewnością otworzą przed nim wiele drzwi, a fani mogą być pewni, że artysta jeszcze nie raz ich zaskoczy. W świecie showbiznesu zmiany są nieuniknione, ale dla Brzozowskiego każda zmiana to także nowa szansa.